Ojej, boję się mnóstwa rzeczy i począwszy od rzeczywiście karaluchów i tych wszystkich takich. Ja bardzo boję się węży. To jest w ogóle moja...
Ale ten może tu leżeć, tak?
Proszę, proszę, proszę bardzo, proszę bardzo.
Znaczy, no trochę ten program działa terapeutycznie.
Tak, ten może tu leży, bo jest... Ale kiedyś bałam się zwierząt. W ogóle kręciłam teledysk i musiałam siedzieć na kanapie z jakimś jednym wielkim kotem, co przyprawiało mnie aż o skurcz szyi.
Kot?
Ale odkąd
Zwykły kot?
Co on może zrobić?
Nie, no nie, to nie był, to był tygrys, także...
Aha, tygrys, okej, ja rozumiem. To po polsku rozumiem.
Nie, to nie był mały kotek. To był duży tygrys i rzeczywiście się bałam.
Mhm.
Natomiast odkąd zaprzyjaźniłam się z polską wsią i tam jest dużo zwierząt, to jakoś przełknęłam swój lęk akurat, jeżeli chodzi.
Ale my rozmawiamy też o takich lękach naszych codziennych, tak? No bo wiadomo, że pająki, karaluchy,
Ja wiem właśnie, dlatego...
Ja to się boję braku pieniędzy głównie.
ale
<laughs> To znaczy nie, chodzi o to, że
braku pracy, braku pieniędzy to jest taki...
boję się bezradności. To jest
Bezradności.
najważniejszy lęk, że już nic nie mogę zrobić. W związku z tym wszystko, co pozbawia mnie mocy, na przykład właśnie zamknięcie nazywane klaustrofobią, osadzenie w więzieniu, brak pieniędzy, choroba, paraliż. Tego się boję najbardziej. Nie boję się czarnego luda, który wyłazi z piwnicy i robi a, bo jeżeli mam coś przy sobie, czym mogę go zdzielić w głowę, to już jest w porządku.
Mhm.
Natomiast jeżeli jestem bezradna, bezradności boję się strasznie i ciekawe, czy to nie jest nowe zjawisko, bo dawniej kobiety nie bały się bezradności.
No ja też.
Miały swoich rycerzy.
Bały się chętnie i się przyznawały właśnie do tego, że sobie nie radzą. A my w ogóle się nie...
No ale świat się troszkę pokręcił i ciężko kobiecie powiedzieć, że sobie nie radzi, musi sobie radzić.
No właśnie.
I rzeczywiście to jest wielki strach przed tym, że nie będzie się miało pomysłu na życie, na
Jak żyć?
Mm.
to po prostu, co ze sobą robić i w którą stronę pójść.
A dopadają?
I takich diametralnych...
Czyli boimy się bezradności tej kobiecej też?
Aha.
Takiej dawniej usankcjonowanej, że ja nie wiem, kochanie, nie wiem, co zrobić i którędy iść. Do tego się boimy?
Nie, myślę, że to o tym w ogóle nie mówimy, bo o tym zapominamy.
My już chyba nie możemy.
To wychodzi nam gdzieś tam spontanicznie, natomiast boimy się zaplanować sobie życie, bo ono się tak zmienia i tak naprawdę nie wiadomo, w którym momencie znajdziemy się za 3-4 lata.
Czyli to jest tak, że siedzisz sobie i myślisz czasami, no dobrze, no teraz jestem piosenkarką, tak? Ja jestem dziennikarką, Kasia scenograf,
Ja nie wiadomo, kim jestem, dobrze.
Ja występuję w Małej Czarnej.
występuję, tak, jest też dziennikarką, ale co będzie, tak, czy to, że mamy taki lęk, który siedzi w nas, ale może stracę głos za, nie wiem, i co wtedy, tak?
I tak naprawdę,
Ja na przykład, nie wiem, będę zadawać tak głupie pytania, że już nikt nie będzie chciał.
Ale tak nie można się non-stop bać, nie? Tak non-stop myśleć, że ojejku, co będzie,
Ale kiedy...
znaczy ja myślę, że jak ktoś jest kreatywny, to akurat jakoś gdzieś tam
gdyby.
A nie dopadają cię takie lęki na przykład?
sobie poradzi. Ale dopadają mnie lęki przed tym, że mam dwójkę dzieci, że po prostu muszę...
Otoczyć cię jakąś opieką, prawda?
Słabości, tak naprawdę słabość jest takim lękiem, żeby jej, no nie wiem, nie pokazać swoim dzieciom na przykład, żeby...
Mhm.
Że sobie nie radzimy. O, na przykład.
A jest wiele, wiele takich sytuacji, w których sobie po prostu nie radzimy i ciężko się do tego przyznać. Jest to wielki lęk przed tym, że ktoś to zobaczy i że to wykorzysta po prostu przeciwko nam tak naprawdę i uderzy w ten punkt, który akurat w tym momencie krwawi.
Mhm.
Dobrze, a nie boicie się śmieszności na przykład? Bo ja wszystkich rozbawiam chętnie, opowiadam dowcipy, a panicznie boję się tego, że na przykład będę śmieszna w zupełnie niekontrolowany sposób.
Że nagle się potkniesz na skórce banana, mówisz o takiej...
Tak, bo tak i majtki pokażę ciepłe na przykład, a chciałabym seksowne albo coś w tym rodzaju. Boję się tego.
Ja miałam ostatnio taką sytuację, przewróciłam się u siebie w ogrodzie, ale miałam bramę otwartą i byłam bardzo elegancko ubrana.
Co ja zrobiłam, zaraz wam powiem.
Szłam do samochodu i przewróciłam się jak taki żuk na plecy i leżałam w tym płaszczyku <laughs> jak długa. I potrzebowałam chwili, żeby ochłonąć.
Wstać i się śmiać z siebie.
I myślałam, gdyby ktoś przechodził.
Ale ja zrobiłam dokładnie prawie to samo. Ostatnio byłam na zakupach i weszłam w drzwi szklane.
O Jezu, ja to wiele
A zdarzyło mi się też.
Były zamknięte.
razy, tak.
Po prostu skleiłam się z nimi jak glonojad tak, i spłynęłam.
Tak, wiele razy.
Panie po drugiej stronie umarły. Umarły. W ogóle nie potrafiły mi pokazać żadnej pary butów.
Ojej.
Zresztą ja nie potrafiłam ich założyć. Było mi tak wstyd.
Ale
Ale nie
Oczywiście
właśnie to jest ten...
śmiała się?
obróciłam to w śmiech, bo to jest najlepiej, najlepiej.
Pewnie. Co zrobisz, skoro okno jest takie czyste?
Ale
Dobrze, że wiesz.
<laughs> Nie widać go.
poczekaj, no bo ty masz...
Powiedziałam, że następnym razem jak będzie tak umyta, to nie wchodzę.
Ale poczekaj, bo ty występujesz na scenie, więc ten lęk przed śmiesznością też jest, no my tu też w programie możemy się, prawda, ośmieszać w jakiś różny sposób, ale na scenie, jeśli coś ci nie wyjdzie, tak, jeśli, nie wiem, potkniesz się czy coś, zobaczą to setki tysięcy ludzi, zwłaszcza jeśli to jest transmisja
Właśnie, no.
I oczywiście to trzeba mieć do tego, trzeba mieć do siebie dystans i po prostu takie przyjmowanie wszystkiego naprawdę na serio może człowieka wykończyć, bo gdzieś tam w końcu uderzą w czuły punkt i jak się nie założy wielkiej skóry aligatora, żeby to odepchnąć, to może być ciężko.
telewizyjna, to musi być paraliżujący strach. Mhm. Mhm. Ale boisz się takich momentów?
No to oczywiście ja parę takich momentów sama przeżyłam i to jest straszne, natomiast no, nikt prócz nas się nie podniesie.